Sponsorem odcinka jest SFD, największy sklep z odżywkami, suplementami oraz żywnością dietetyczną w Polsce. Siemano, Mateusz Mściwujewski, MMA bądź na bieżąco, razem ze mną Denis Załęcki. Witam cię, Denis.
Już przepraszam cię bardzo. Jestem, cześć, cześć, czekaj, odpiszę, tylko dobra, już jestem, sorry.
Jesteś już, Denis.
No.
Słuchaj, Denis, na koniec wystawiłeś się internautom.
Tak?
Podeszłeś do Halmana, już teraz dzięki AI, stary, oni będą to przerabiać.
Jo, bez kitu, no jo, w sumie nie przemyślałem, ale tam, damsy się nie liczą. Farmazony się nie liczą, jak labryga. Także kurwa, a niech se robią.
Wiesz, jeszcze widać teraz, że to jest AI, bo to widać od razu, że to jest film, ale już ja widzę, jak będzie wylew na wykopie czy gdzieś.
Tak, no. No, może być grubo, nie? Ale na żywo wszyscy widzieli, jak jest, także będę musiał wytłumaczyć.
Ale ja byłem zdziwiony w ogóle, że Halman tak podszedł do ciebie, bo ja pamiętam, jak on wbiegł na Prime na konferencję do Szachty, odpalił się tam, leciał ostro i z nim, i z tobą, a tutaj spokojniej już, o wiele.
<laughs> Tak, no podszedł z szacunkiem i tyle w temacie, nie?
Ale <laughs> cały czas chodzi w tym stroju policjanta specjalnie.
No jest debil, nie? On nawet go pewnie nie bierze. <laughs> No, także znowu.
No właśnie, ciekawe, zapytamy go potem. Słuchaj, Denis, wracasz, jest turniej przed tobą. Kurczę, fajnie, no bo wiesz, mówi się o jakichś takich pojedynkach, jakichś dymogennych, jakichś różnych zestawieniach w twoim właśnie wykonaniu, a tutaj może dojść do takich bardzo nieoczywistych pojedynków na tym turnieju, które i tak będą spoko.
Tak, tutaj moim zdaniem wszystkie pojedynki będą spoko, a szczególnie, że ci wszyscy zawodnicy łącznie ze mną są dobrze przygotowani, nie? Naprawdę będzie mocno. Mam nadzieję, że widzowie posłuchają mnie i zrobimy pierwszą walkę z Tazem.
Kurde, no fajnie by było, co?
No chyba będzie mocno, będzie bitka jak chuj, nie?
Właśnie ja pamiętam, bo z tego, co gadałem na początku właśnie z Hubertem, no to chyba był na początku taki zamysł, że to widzowie też wybierają zestawienia.
Tak, no fajnie by tak było, nie?
I ten Tazy na początku, no bo potem nie oszukujmy się, może być tak, żebyście się nie spotkali już później.
Ciężko było, bo na pewno on by gdzieś odpadł, nie? Bo nie jest ale taki mocny, jak go opiszą, nie? Jak, znaczy coś tam wywalczył, nie? No ale myślę, że jestem w stanie go zrobić w kilka minut dobrych, nie?
Myślisz, że on miał jeszcze już taką swoją jakąś weryfikację w tych swoich walkach, które toczył wcześniej, czy dopiero teraz ten turniej może go zweryfikować?
Nie. Ten turniej go zweryfikuję, mam nadzieję, że ja będę tym pierwszym, który te 7-8-0 mu zabierze. I to będzie fajne wejście dla mnie, nie? Wygrać z Tazem, który wygrał ze wszystkimi praktycznie. No i wchodzę na nowej formie, 105-106 kg wagi. Takiej wagi to nie miałem od 3 lat, nie? A zapierdalam jak po nie?
No, ja właśnie pierwszy raz jak zobaczyłem ciebie ostatnio na Prime u Szachty w narożniku i mówię, kurde, co jest, Denis?
No. No. Tak.
Wiesz, nie chcę, żeby tu zaraz było, że ci, wiesz, liżę dupę czy coś, tylko po prostu...
No. Ale wiadomo, widzimy się od 3 lat, no to wiesz, jakiej formie byłem.
Cały czas, tak.
Ważyłem 128, później ważyłem 114, 112, 110, aż teraz ważę 105 i zapierdalam teraz naprawdę, nie?
No tu widać, że byłeś pulchny, tak? Tylko Denis, właśnie o to chodzi, że wiesz, bo ty teraz mówisz nam i to widać po tobie, że zapierdzielasz, że jest, mówisz nam o swoim progresie, ale nie obawiasz się tego, że może, bo już wiesz, nie pierwszy raz o tym tak mówisz, przed wcześniejszymi pojedynkami też tak było, nie obawiasz się, że może się powinąć noga i znowu widzowie będą mieli pożywkę do tego, żeby ci wytykać to, co mówiłeś przed pojedynkami?
Mhm. Tak. Wiesz co, wydaje mi się, że noga może mi się powinna w ten sposób, że mogę dostać, czy ktoś mnie dla mnie jest w stanie znokautować? No nie, no kondycję mam teraz taką, słuchaj, na przykład co wczoraj był za dzień?
Wczoraj był środa.
Czyli środa. Wczoraj miałem z trenerem próbę crossfitową taką ala.
Jak przygotowywałem się i naprawdę miałem w miarę formę, to robiłem po 2,5 minuty ciągu tych takich, wiesz, padnij, powstań, airbike i tak dalej, walka się, nie wiem, takie no, szybkościówki takie typowo motoryczne, nie? To wczoraj zrobiłem 7 minut i 50 sekund bez przerwy. To jest prawie 8 minut, czyli 8 minut ciągłej walki. Takie tempo było, że ja minuta stoi, orbit rek, później orbit rek, ten airbike, później padnij, powstań, no i takie, tego coś typu ćwiczenia, nie?
To dzisiaj masz tylko, a na tym turnieju masz tylko 5 minut.
A to jest tylko 5 minut jedna runda, nie? No więc kiedyś bym płakał, że 5 minut, nie? A teraz się cieszę, nie? Bo teraz ja wiem, że mój tlen będzie moim takim atutem teraz, a nigdy wcześniej nie był, nie? Chodzę na komorę normobaryczną,
Profesjonalnie.
naprawdę się wziąłem profesjonalnie. Każdy mówi mi, Denis, nie przesadzaj, bo przesadzisz. Nie przesadzaj, bo przesadzisz. Ja dzień w dzień zalam. Ja nie lubię robić dnia wolnego. Taką formę, jak miałem na Kubiszyna, to teraz mam taką razy 3. Naprawdę przysięgam ci na wszystko, mam jak pojebany, nie opieram się i tyle.
Czyli Tazy nie ma szans z tobą w tym momencie?
No nie ma szans. Nie wiem, co bym musiał zrobić, żeby wygrać. Nie ma szans. Jestem od niego silniejszy, jestem od niego szybszy, dynamiczniejszy. Zapasy robię bardzo mocno, rzuty, parter, wszystko. Wszystko jest na najwyższym poziomie.
A zadrę masz dalej do Tazego po tym wszystkim, co się stało między wami na tym programie ostatnim?
<laughs> Nie mam jakiejś zadry do niego, ale wkurwiający jest to człowiek i po prostu lekką zadrę w sumie może mam. To, że zachował się tak, że ja go częstowałem wafelkami, a się później śmiał, że ja mu daję, bo się go boję. Takie numery, ale
<laughs> Jaka w ogóle afera, od czego się zaczęło, co? Jaka skalowa.
weź, daj spokój, debil, nie? <laughs>
Słuchaj, telefon od Denisa Labrygi. Mocny telefon. Denis, widzę, że tutaj dalej idzie w zaparte, że on wszystkich będzie jechał, ale ten pojedynek z tobą, no to się musi wydarzyć.
Tak, no. Tak, robimy tą walkę w kwietniu i tyle, nie? Także mam nadzieję, że do walki wyjdzie. A jeszcze zobaczymy, w jakiej formule, będę musiał sobie pomyśleć, w jakiej się będę czuł najlepiej. Teraz idzie mi parterowo bardzo dobrze, wzorowo. Zobaczymy, czy w kwietniu będę chciał sobie wyjść w MMA, czy w K1, czy w boksie. Pomyślę sobie. On będzie musiał wyjść na tych zasadach, co ja chcę.
A wierzysz w ogóle w to, że Denis dojdzie do UFC?
Czy dojdzie do UFC? Jeśli będzie za to może.
Ale z tobą walka. No w sumie wy jesteście z jednej kategorii, z ciężkiej, moglibyście zawalczyć, nie? Przed tymi pojedynkami.
Tak.
No bo lepiej, żeby walczył z takimi przeciwnikami jak ty, niż miał walczyć ostatnio na Babilonie.
Nie, no to oczywiście, no z kim walczy na Babilonie. Teraz wiesz, ja przeważnie trzymam sobie wagę między 110 a 113, tak mniej więcej 114 czasem zależy, nie? Ale teraz, wiesz, biję się z zawodnikami tam około 90 kg stówy, niektórymi. No i kurwa, no muszę trochę z wagi zejść, nie? No, ale nie robię tego, że nie jem czy coś, tylko po prostu z***am ciężko, no i waga sama schodzi, nie? No i odrzuciłem towar, nie? W sensie towar. Nie biorę sterydów w ogóle, nie? A brałem testosteron wcześniej, teraz nie biorę już w ogóle, nie?
Nie bierzesz w ogóle? Od kiedy?
Jeszcze raz. <laughs> Pies jest śmieszny z Gracjana, ale zajebisty pies, nie?
W ogóle Gracjan i pies.
No. <laughs> Tak, no. <laughs> <laughs> Ty, uważaj, uważaj!
On już ostatnio tańcule na live złapał.
<laughs> No, zwała, nie?
Słuchaj, ten pojedynek z Denisem, no to się chyba...
Kurwa, nie mogę się skupić. <laughs>
Tak, jaka miła atmosfera to w ogóle lepiej tak chyba dla ciebie, co?
Tak, no.
Jak jest taka miła atmosfera?
Tak, zwała, nie? Zwała, nie?
Ten pojedynek z Denisem to się musi odbyć, co nie? Z Labrygą.
Odbędzie się na pewno. Ja mam nadzieję, że to będzie kwiecień.
A w ogóle jak wyglądały te wasze negocjacje? Bo tu jest tyle niejasności, bo Denis mówi, że było tak, ty mówisz w ogóle, że było inaczej z tym waszym pojedynkiem tutaj w turnieju, tym waszym super fightem.
Tak, on sam się wyjaśnił, on sam się wyjaśnił.
Jak to było?
Ja wcześniej chciałem się już z nim bić, nie? To my ugraliśmy to, że nie wejdziemy do turnieju, tylko chodźmy się bić, to zrobimy walkę wieczoru czy coś, nie? No ale no wyszło jak wyszło, no i tyle, nie?
Ale wiesz, co mnie ciekawi? Bo mówiłeś, że było jakieś spotkanie dzisiaj w ogóle między wami.
No tak, no widzieliśmy się na zdjęciach.
A, bo zdjęcia było. I co, jak to spotkanie wyglądało?
Tak, zdjęcia, no i widzieliśmy się, obok siebie przychodziliśmy, no i nic.
Bez żadnych takich awantur.
Nie, no nie.
A pamiętasz w ogóle ten filmik na...
No ale wiesz, my jakbyśmy się zaczęli bić, no to chyba któryś by sobie kontuzję zrobił na pewno, nie?
Nie, no tak, no bo przecież wy macie pieniądze do zarobienia.
A wiesz, jak to jest, ulica? Stoimy naprzeciwko siebie, a co ty, pu, pu, wiesz, nie?
To mi się przypomina.
A ja jestem naprawdę, ja w takich zwarciach teraz jestem tak szybki, tak silny, że albo bym go ustrzelił, no chyba, że on by mnie ustrzelił, nie? No ja albo on, nie? Tam by nie było, że co ty, się popychanie, tylko było się w siebie i byśmy stali w miejscu i byśmy się bili z pięści, nie? I to któryś miał na pewno szczenę złamaną, nie?
Mhm. Od razu o jakiejś konfrontacjach, to mi się przypomina ostatnio, jak ludziom się nie spodobało, to po Fame the Freak chyba ty się spotkałeś z Tazym i z Alberto Pasternakiem chyba w jednym korytarzu.
No, ale oni przechodzili z walki, ja też wychodziłem z walki, no i to a ludzie nie kumają tej branży.
No nie kumają.
Raz tutaj się kłócimy, później schodzimy po walce, emocje opadną i już nie czujemy takiej nienawiści, kurwa. No.
Dobra, dwa ostatnie pytania odnośnie turnieju. Najsłabszy i najlepszy zawodnik turnieju. Przeciwnik może, bo najlepszy to pewnie powiesz, że ty, a przeciwnik.
Nie wiem. Nie powiem ci. Na pewno czołówka to będzie Tyburski i Marcin Polizombie.
Też mógłby rewanż być z Tyburskim.
O, ja czekam na to, ale w finale.
No, oczywiście, tak mi się właśnie wydaje, że w takiej formie swojej dyspozycji to chciałbyś z rewanże jakieś dostawać.
Tak, rewanż C, ale no myślę, że spotkamy się dopiero w finale, że nas rozstawią. Tak mi się wydaje.
Dobra, słuchaj, ostatnia sprawa. Gadaliśmy wcześniej o branży, o tym, że ludzie nie kumają branży. A jak to wygląda teraz u ciebie, jeżeli chodzi o te twoje wejście do branży? No bo nie było ciebie ostatnio praktycznie w ogóle, tam może jeden wywiad jakiś udzielałeś, ale jednak byłeś w tym internecie, dużo się działo bardzo i ta afera z było Boxdela, i z Boxdelem, i z bandą. Jeżeli chodzi na początku o relacje z Boxdelem, jak wyglądają teraz wasze relacje?
Powiem ci tak, za 2 tygodnie, maksymalnie może 3, puszczę taki materiał, za który złapiecie się na głowę i będziecie mogli kręcić z tego 300 tysięcy newsów, nie? Cały internet.
Ale to...
Pokażę bo o tej całej Madzi i tak dalej, o osobach, które jej doradzały.
Skończę wszystkich, koniec, skończyły się teraz. Powiem wszystko, całą prawdę. Powiem szczerze wszystko, jak to wygląda, jak jest i tyle.
I to będzie twój autorski film pierwszy na YouTube.
Nie to, że to będzie mój, będę to robił z kimś. To będzie taki reportaż, taki naprawdę, nie mogę za dużo powiedzieć, ale będzie co oglądać, nie?
A, okej. Czyli 2 tygodnie musimy czekać na mniej więcej.
Maksymalnie 3. Nie chcę skłamać, przygotowuję to, staram się, oram się o to, więc będzie naprawdę bardzo mocno.
Bo wiesz, bo widzę, że to się dalej rozwija. Teraz wyszły jakieś nowe zdjęcia dotyczące kogoś jeszcze innego.
Jest to po prostu zwykła k***a, bez żadnej godności i tyle.
Okej, a jeżeli chodzi o relację z Amadeuszem Ferrarim, jak to wygląda?
Jest okej.
Jest okej. No i dobra, czyli nie możemy powiedzieć, że banda na 100% się rozpada.
No ja na pewno tam nie będę.
Nie będziesz tam na pewno.
Nie, nie. Bo myślę, że nie. Po tym filmie to na pewno nie.
Po tym filmie twoim?
No po tym filmie co wyjdzie, no na pewno nie, nie? Jak ktoś mi tylko coś tam potwierdzi jeszcze, to idę i będę strzelał we wszystkich.
Ale też ludzi z bandy?
Nie mogę powiedzieć. To zależy, czy się coś potwierdzi.
Mhm, czyli czekamy na informację.
Tak.
Dobra, dziękuję ci bardzo, Denis.
Dzięki.